W graniastosłupie prawidłowym czworokątnym wierzchołki EGL połączono odcinkami. Wskaż kąt między wysokością OL trójkąta EGL i płaszczyzną podstawy tego graniastosłupa. Zacznijmy od tego, że na danym rysunku narysujemy wysokość trójkąta EGL, wysokość OL, to jest taki odcinek łączący punkt L z punktem O w tej płaszczyźnie EGL i musimy zaznaczyć kąt pomiędzy tą wysokością a płaszczyzną podstawy całego graniastosłupa. Ten kąt będzie pomiędzy tym czerwonym odcinkiem a przekątną podstawy, czyli tym odcinkiem. To będzie ten kącik tutaj, ponieważ my patrzymy tak jakby na cień, jaki rzuca przy oświetleniu z góry ten nasz czerwony odcinek. Jeżeli byśmy go oświetlili cały graniastosłup z góry, no to on rzuci cień dokładnie w tym miejscu. I kąt pomiędzy jakąś prostą a płaszczyzną, którą przebija dana prosta, jest pomiędzy tą prostą a jej cieniem przy oświetleniu z góry. To jest cień naszej prostej, w szczególności punkt L rzuca cień na punkt H, czyli szukanym kątem jest ten kąt i jego odczytujemy jako kąt LOH, albo czytając w drugą stronę HOL. No to sprawdzamy, czy mamy taką odpowiedź HOL. No i mamy w podpunkcie B. Możemy jeszcze dla pewności sprawdzić, czy nie ma odpowiedzi LOH, ale takiego kąta nie ma w żadnym z podpunktów, czyli prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu jest odpowiedź B.